Okej, już jestem i przygotowałem sobie farmę. Zrobiłem sobie dirta, zdobyłem nasionka seedsów, melonów, sugarcane'ów, kaktusów właśnie. Wstawiłem te z AgriCrafta patyczki, zrobiłem sprinkler tam z żelaza, a obsydian na ten tank zdobyłem poprzez właśnie nasz smeltery. Skraftowałem sobie tank, wystarczy, że tutaj wlejemy, o, mam, mam. Robimy tak, wlewamy wiaderko lawy do draina. Bierzemy wiaderko wody, też wlewamy do tanka. Op, wlewam. I jak się nazbiera tysiąc milibucketów tego i tego, to zamienia się w dwa ingoty obsydianu, a obsydian możemy zamienić w jeden blok. No. I takim sposobem zdobyłem cztery sztuki obsydianu. Dobra, na razie tą sobie schowamy. Tutaj dołożymy kobla. Mogę jeszcze jedną sztukę? Mogę. Jeszcze jedną? Nie. No. I skraftowałem sobie tam różne typy shearsów. Akurat teraz widzę, że się pojawiło drzewko kolejne. W sumie nie jestem pewien, czy sprinkler działa na drzewa normalne, ale skraftowałem od razu dwa, jakby co to go postawię sobie na gdzieś indziej, jak będę powiększał farmę czy coś. Nie wiem, ale sprinkler na pewno się przyda. Zaraz mi się zepsuje flint hatchet, ale nie, no dopiero pięćdziesiąt procent za-, nalevelowania. Będę musiał sobie ją jeszcze potem nalevelować, kopiąc jakoś losowo. O, już widzę, że nam prawie urosło. Urosła pszenica. Hop, hop, hop. W sumie już mi się jakoś tak dirt w tej chwili nie przyda, ale... Znaczy nie no, przydać to się na pewno przyda, bo potrzebuję go ciągle zamieniać na... Yy... Boże, na dirta. Na dirt, na dirt, na dirt. Potrzebny mi jest dirt po to, żeby zamieniać go na seeds. Bo potrzebuję, żeby stworzyć te różne mieszanki, potrzebuję seedsy, yy, normalne, yy, pumpkiny, karoty. No, chyba tak. Gdzie są seedsy? Tu. Usage. Crop mutacje. No właśnie. Potrzebujemy karotki. Karotek nie zdobędziemy w inny sposób niż z normalnych karotków czy coś. Karotki można zdobyć też z zombie i tak dalej. Właśnie. Wiem jeszcze, co chciałem sobie zrobić dzisiaj. Patrzcie, zrobimy coś takiego. Yy, moby spawnują się mniej więcej Nie wiem w sumie w jakiej odległości, ale za... odsunę się około, o, odsunę się o dwa czanki. Jeden już przypominałem. Okej, i tutaj. I tu sobie zrobię platformę, gdzie będą mogły się spawnować mobki. Mobki mi się przydadzą właśnie na to, yy, po to, żeby mieć możliwość zdobycia bone meala, żeby właśnie móc craftować sobie dirta z liści, rotten fleszy i piasku, co trochę przyspieszy nam produkcję dirta. Okej. No. I zobaczymy jeszcze. Jest akurat południe, więc na razie nie sprawdzimy, jak to dobre będzie, ale powinno działać. Nawet chyba nie musimy go jakoś otaczać dachem. O. O tak. No, okej. Wykorzystam po prostu cały ten stack kobla, już nie będę go donosił więcej. Okej. Dobra, jeszcze jedną linię tutaj dołożymy. Okej. Na razie tyle nam wystarczy. I po prostu teraz sobie weźmiemy jeszcze stack. O, dobra, ta maszyna zadziałała. Kobla i sobie zrobimy właśnie taką platformę mniej więcej, gdzie będę mógł tutaj je klepać. W sumie nie mam miecza, ale sześć attack damage, Mattock może być.
Tu mam trzynaście, pięćdziesiąt trzy i pięć procent. Boże, ile potrzeba, żeby to nalevelować? Mi się wydaje, czy im więcej narzędzi, tym dłużej się leveluje. Może dlatego pierwsze narzędzia się lepiej levelowało. Dobra. Zobaczymy sobie właśnie jeszcze mniej więcej, co możemy dostać z dirta. Tutaj można zrobić taki sam trik jak z tym, z gravelem, że po prostu robimy compressed dirt i przesiewamy i co dostaniemy? Case opening, boom. Dynia i grass seeds. Dynię przyjmę chętnie, ale grass seeds mi się nie przydadzą. Wsadzę sobie znowu na jednym z tych dirtów. O, ale mamy pszenicę. Pszenicę zamieniamy na więcej nasionek. No. I na razie po prostu musimy jak najbardziej rozprzestrzenić sobie farmę. Melonki sobie rosną, to tutaj posadzimy sobie pumpkiny. Na razie jeszcze nie będę bawił się w krzyżówki, ale mogę wam mniej więcej powiedzieć, jak działają krzyżówki. Mm, przydałyby mi się rzeczy z AgriCrafta. Agri... Eee, tak, potrzebuję grabi. Clippery, clipper, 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 clipper. A dobra, wiem, jak to działało. From one crop to another. Nie, to na razie potrzebujemy same te. Akurat, żeby skraftować sprinkler, potrzebowałem o, więc o, nie, to jest wooden rod. Mamy patyk? Nie. Dobra, robimy tak. Będziemy mieli od razu sobie grabie, które sobie wykorzystamy. Robimy tak. Sposób na krzyżówkę jest taki. Mamy po prostu jedne seedsy tu, drugie seedsy tu. I pomiędzy wstawiamy dodatkowy patyczek. I teraz w sumie yy, najpierw sobie posadzę te dwa seedsy. Jak to urosło? pięćdziesiąt procent. Jak się craftowało Inspect Crops? Nie, nie chcę tego. Computer Controlled Seed Analyzer? Wow. Ja chcę tylko to. Patyki, cobble slab, wood slab i wood. Dobra. To tak, wybierzemy wood. Mamy wood. Tu jeszcze gdzieś miałem jeden patyk. To jest patyk. Ok. Patyki mamy. Teraz potrzebujemy Wooden slabów. Cobble slabów. No i chyba dwie sztuki drewna. To starczy. I szybę. Szybę, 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 szybę miałem. Mam szybę. I pięknie shift klikowało się. No i można sobie tu przeanalizować nasze roślinki. Tylko na razie nam jeszcze chyba nic nie urosło. Tuż prawie melony urosły. Nasza krzyżóweczka nie chce działać. A fajnym itemem, który by mi to przyspieszył, byłby właśnie mm, watering, watering can. Da się go w ogóle zdobyć? Reinforced nie da się zdobyć. O, to jeszcze w dodatku do tego. Oj, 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 oj. Teraz na Refined Iron jest jeszcze potrzebny jakiś blast furnace. Kiedyś wystarczyło przepalić żelazo. Żelazo. A teraz nie dość, że potrzebuję stali. To jeszcze w dodatku potrzebuję trzech seedsów. Kiwi, corn i beet. Kiwi, kukurydza i burak. Urosło coś? Nie no, nie pokażę już. Dobra. Ale za to jak tutaj mam te mopki, to tu ja nie chcę, żeby się coś spełnił. Dobra. Już mniej więcej się tu robi noc. Widzę, że tu trzeba dołożyć. Kurde, mam nadzieję, że już niedługo wreszcie coś da nam ta farma, bo jednak jestem już coraz biedniejszy w jedzenie. Zostały mi tylko mniej niż pięć, już tylko dwa jabłuszka. O. Ale tutaj chyba będę mógł pokazać, jak sobie zbierzemy seedsy. One są un unidentified. To pokazuje nam, ile mamy growth, gain i strength. Growth to jest prędkość, z jaką yy, rośnie, gain to jest ile daje nam jakby yy, plonów, a strength jest yy, używany właśnie do robienia tych kopii roślinek i yy, przesadzania ich, bo jest szansa. O, pięknie. I mamy sugarcane, który możemy, możemy posadzić. Możemy tak po prostu posadzić. No i pięknie. Tutaj widzę, że jakby nasza krzyżóweczka nie chce się łączyć, ale to nie wiem, czy przez to, że tu jest pumpkin, czy po prostu chyba muszą urosnąć na maksa i wtedy dopiero można robić krzyżówki. No nie wiem, ale zbierzemy sobie tutaj kaktusy. Tylko te kaktusy zamiast dawać normalnego kaktusa dają nam kaktus green, który do niewielu rzeczy nam się chyba na razie przyda. Um, No. Stockroom log, green. Ogólnie do barwienia jakichś rzeczy, jako barwnik. A bla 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 bla. O, do modułów może się przydać. Mm, Magic Bees, Filter Pipe. Do modułów się na pewno przyda. Tutaj zamieniłem właśnie trochę tych yy, do zrobienia rur, bo nie wiedziałem na początku, jak zrobić mniej więcej, żeby to właśnie działało. Zobaczymy, czy jakieś moby mamy. O, już mamy pojedyncze moby. Dobra, ale na razie w nie się nie będziemy bawili. No. Tak więc co? Jeszcze coś chciałem zrobić? Chyba na razie nie. Na razie wiem, że poczekam, aż sobie urosną te roślinki, postaram się je rozmnożyć, może właśnie zrobić trochę krzyżówek, żeby mieć jakby... Żeby ulepszyć roślinki, jak tamta miała, o tutaj jest zaznaczone. Na górze teraz mamy tu widoczne. Growth jeden, gain jeden, strength jeden. To żeby teraz coś z tym zrobić, zwiększyć to, wystarczy łączyć dwa razy ten sam, ten sam typ roślin. Dlatego tym razem nie będę zbierał i poczekam, aż to urośnie. I jak ten urosnął, o jest, udało się. Akurat teraz, lol. To ten powinien mieć troszeczkę lepsze staty. O, nie wyszło. Nie, od razu mówię, nie zawsze to wychodzi. Tak. Ale jak sobie zostawimy, to może zaraz uda się lepiej. To chyba jest spowodowane tym, że to właśnie jeszcze nie urosło i dlatego dało nam tak słabo. To jest siedemdziesiąt, to jest osiemdziesiąt pięć procent, no. Więc na razie nie możemy. Bo tu wszystkie właśnie te rzeczy będziemy zdobywali poprzez różne te krzyżówki. Dandelion, sugarcane i melon. Potrzebuję jeszcze tylko jakichś tych... Yy, do czego możemy? Strawberry, na przykład poppy. Będziemy potrzebowali pumpkin i sugarcane. Nie no, to na to nas stać. Ale na przykład na jakiś agricraft, żeby zrobić sobie... Nie no, potrzebuję potato i karota. To są jedyne rzeczy, które jeszcze potrzebuję. Na blue orchid to nie potrzebuję. Dlaczego wykorzystam karotki? Sugarcane mam. Pumpkin mam. Melon mam. Beet. Ach, potrzebuję akurat beetu. Parsnip. Scallion, salon, salion. Tomato.
A potato do pumpkinów, do brown mushroomów, do ledowych seedsów, do beanów, sweet potatoesów, no i innych. O, mamy melonki. No. Z melonkiem na razie też niewiele chcę zrobić, tylko go sobie posadzę drugiego, no. I na tym na razie będzie polegała mniej więcej moja praca. Będę musiał... Ee, o, urosło trochę drzewek, dobrze. Wow. I widzę, że nazbierało nam się tu kolegów. I koledzy, kurde, sobie wypadają. Nie, nie podoba mi się to. Wy nie macie tu wchodzić, macie tylko nie spadać. Okej, dobra. Już sobie to wyłączymy, bo to mnie już denerwuje. Tak. Dołożymy tutaj troszeczkę kobla. Yy, no. I ja jeszcze między odcinkami sobie teraz zdobędę trochę surowców. Yy, surowce. Postaram się jak najbardziej rozrosnąć tą farmę. No, o, urosły pumpkiny. O, aż cztery seedsy. No tak, już to daje cztery seedsy. No. Postaram się zdobyć już jak najlepsze. Im lepsze seedsy, tym lepiej. Będziemy mieli szybciej dostęp do botanii, ale jeszcze najpierw będziemy musieli się zdo-, zdobyć Rock Crusher pewnie, czy nie? Rock Crusher, żeby skraftować, potrzeba ee, b, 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 Rail. Boże. Railcraft. Blast Furnace. No to na Blast Furnace potrzebujemy T N T, Ender Pearl albo clay. Skąd się zdobywa clay? Glue block, tak. Clay jest chyba... Nie, nie wiem skąd się zdobywa. A Rock Crusher? No tak, to jest potrzebna stal. Czyli najpierw będziemy i tak potrzebowali stali. Stal i Solid Fueled Boiler Firebox. Nie, to wiem co to są. To po prostu musimy zdobywać T N T, czyli piasek, który jest w miarę prosty, i gunpowder. Czy mamy jakiś jeszcze może w miarę prosty sposób na gunpowder? W sumie nie sprawdzałem. Creeper Heart to nie. To też nie będzie proste. To też nie proste. Mana. Flint na gunpowder to ja bym przygarnął. Dust. To mam chyba pojedyncze sztuki gunpowderu.
Czemu tam jest jakaś nazwa? Dobra, ja się zaraz rozprawię z tymi mobami. Właśnie zdobędę sobie trochę dropów. No. A tak to już jest tyle w tym odcinku. Dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania, komentowania. O, jeszcze sprawdzimy sobie, jak ten seed. Eee, subskrybowania, komentowania. Ech, znowu jeden. No to pewnie przez te... Te. Dobra, to na razie to sobie zabierzemy. Już się nie przyda. Więc zapraszam do komentowania, subskrybowania, oceniania moich filmów. No. I dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.